Szanowny Panie Prezesie, Szanowni Państwo, przede wszystkim chcieliśmy podziękować za przyznanie naszemu podręcznikowi wyróżnienia, które jest tym cenniejsze, że przyznawane jest niezwykle rzadko. Dziękujemy również anonimowym recenzentom, którzy ocenili i docenili nasz, nasz podręcznik, efekt naszej pracy. Nasz podręcznik dotyczy dwóch epok, starożytności i średniowiecza. Pisząc go, staraliśmy się przede wszystkim spełnić wymagania podstawy programowej, co oczywiste. Dbaliśmy przy tym także o przedstawienie aktualnego stanu wiedzy. W podstawowym wykładzie unikaliśmy wprowadzania tez kontrowersyjnych, które nie zdobyły jeszcze szerzej akceptacji. Naszym celem było stworzenie poprzez wyeksponowanie kluczowych momentów przemian politycznych, społecznych i kulturowych kompleksowego obrazu obu jakże interesujących epok. Przekazując informacje dotyczące europejskiego kręgu kulturowego, dbaliśmy również o podanie istotnych wiadomości dotyczących cywilizacji Bliskiego i Dalekiego Wschodu. Obok narracji odnoszącej się do dziejów politycznych i ustrojowych, wiele miejsca przeznaczyliśmy na prezentację informacji z zakresu historii społecznej i historii kultury. Niewątpliwą zasługą wydawnictwa Nowa Era i, i redaktora prowadzącego jest bogaty zestaw ilustracji, który, jak sądzimy, pozwala uczniom na oswojenie się z dziełami sztuki zaliczanymi do najwybitniejszych w światowym dziedzictwie kulturowym.
Z drugiej strony staraliśmy się, aby podane przez nas informacje nie ograniczały się jedynie do podstawy programowej. Mamy nadzieję, że szeroka paleta różnorodnego materiału uzupełniającego w postaci tekstów źródłowych, ikonografii, map, tabel, yy, tablic genealogicznych czy wreszcie infografik yy, służy nie tylko uczniom, ale i nauczycielom jako dodatkowe pomocy dydaktyczne. Infografiki układają się w ciągi tematyczne, takie jak wygląd osiedli, miejsca kultu, uzbrojenie, co daje możliwość prowadzenia bardziej szczegółowych analiz. Staraliśmy się tak skonstruować podręcznik, by nie tylko dawał uczniom nową wiedzę, ale również zachęcał do samodzielnego jej zdobywania i zgłębiania. Stąd takie działy jak ciekawostki czy ilustracje opatrzone komentarzami, pozwalającymi uczniom na przeprowadzenie samodzielnej ich analizy. Stąd wreszcie cykl To budzi kontrowersje, sygnalizujący, że nie wszystko w wizji dziejów minionych jest bezsporne. Zapoznajemy więc w nim uczniów z takimi interpretacjami wydarzeń historycznych, które nie są oczywiste. Pokazujemy różne perspektywy badawcze. Przedstawienie w tym cyklu takich tematów jak konsekwencje średniowiecznej epidemii dżumi, dżumy czy spór o Wielką Lechię w naszej intencji mają zachęcać uczniów do refleksji nad znaczeniem poznawania przeszłości, a przez to też dla lepszego zrozumienia czasów, w których obecnie żyją. Jeszcze raz dziękujemy. Mamy nadzieję, że opinię Państwa podzielają też nauczyciele i uczniowie.
Dziękujemy.